Siostry i bracia w Chrystusie Panu, w te niedzielne popołudnia Wielkiego Postu pochylamy się nad męką Pana Jezusa. Patrzymy na Jego gesty, sytuacje, w których uczestniczył i staramy się je przenosić na nasz grunt, na nasze życie. Tydzień temu mówiliśmy o tym bolesnym spotkaniu, kiedy idąc ulicami Jeruzalem spotyka swoją matkę. Widzimy tutaj wielki ból. Ból matki, która widzi cierpienie swojego dziecka, swojego syna i która jest bezradna. Widzimy ból syna, który widzi, jak bardzo cierpi jego matka z powodu tego, co się stało. Ten ból matki jest obecny w całej historii ludzkości. Często dokonuje się to poprzez swoje dzieci, poprzez ich wybory, poprzez ich postawę. Często ojciec i matka cierpi z powodu swojego dziecka. Zdarzają się też sytuacje takie, kiedy jak Maryja, kiedy dziecko choruje, jest człowiek bezradny, nie mogący nic uczynić, mający wielki ból i żal w sercu. Powiedzieliśmy też, jak ważna rola jest matki, mamy, która scala całą rodzinę. Mówią niektórzy, że dopóki żyje mama, dopóty jest rodzina. I myślę, że każdy z nas, przenosząc się do swoich domów, do swoich rodzin, ma świadomość tego, jak wielką rolę w jego domu pełni matka, która cementuje całą rodzinę. Matka, która wszystko zrozumie. Matka, która przytuli. Matka, która nigdy nie przekreśli swojego dziecka. Matka, która umie niekiedy tak wpłynąć na ojca, by on inaczej popatrzył na swoje dziecko, by dał mu kolejną szansę.
Siostry i bracia, dzisiaj zatrzymajmy się przy piątej stacji Drogi Krzyżowej, w miejscu, gdzie Chrystus doznał pomocy od człowieka dotąd nieznanego, którego imię z tą chwilą przechodzi do historii. Jak to powiedzieliśmy, tą belkę krzyża, którą Jezus niósł, ona była bardzo ciężka. Jeżeli przyjmiemy do tego, że był fizycznie maltretowany, osłabiony, to belka, która mogła ważyć od 15 do 40 kilogramów, to był ciężar, który w tym momencie przerastał siły człowieka. Wyczerpanego bezsenną nocą, maltretowaniem, procesem, biczowaniem. Można powiedzieć, że życie uchodziło z Chrystusa krok po kroku i że zachodziła obawa, że Jezus już w drodze załamie się śmiertelnie pod tym ciężarem. A tego nie życzyli sobie ani żołnierze eskortujący skazańców, ani żydowscy zwierzchnicy. Żołnierze już chyba od północy pełnili służbę, byli więc znużeni. I taka śmierć skazańca w drodze na Golgotę przysporzyłaby im niemało kłopotów. Zaś przełożeni duchowni koniecznie pragnęli zobaczyć, a także ludowi ukazać Jezusa ukrzyżowanego. To dopiero miało być dla nich pełnym triumfem i satysfakcją. Widzimy więc tego, że ani żołnierze, ani arcykapłani nie kierowali się miłosierdziem, kiedy zdecydowali się uwolnić Jezusa od ciężaru. Jednym chodziło o to, by usprawnić egzekucję, drugim, aby w pełni wywrzeć zaplanowaną zemstę. No ale któż miał podjąć krzyż za Jezusa? Tego wstydzili się w każdym razie żołnierze rzymscy, dla których krzyż był znakiem hańby i brzemieniem stosowanym dla niewolnika i ostatniego zbrodniarza. Skorzystali zatem żołnierze z prawa, jakie przysługuje władzom okupacyjnym i rzymskim żołnierzom, że w prowincjach podległych cesarzowi mogli zmuszać ludzi do usług pańszczyźnianych. I znalazł się taki człowiek. Był to Szymon, imigrant żydowski, pochodzący z afrykańskiego miasta Cyreny, gdzie znajdowała się wówczas liczna kolonia żydowska.
Imię owego Cyrenejczyka Szymon wskazuje na narodowość żydowską. Nie jest jednak wykluczone, że był on poganinem, skoro swoim synom nadał imiona pogańskie Rufus i Aleksander. Prawdopodobnie jak wielu emigrantów żydowskich powrócił do Jerozolimy, aby tutaj spędzić ostatnie lata swego życia. Cyrenejczycy posiadali w Jerozolimie swoją synagogę. Skąd się wziął Szymon na drodze Jezusa? Ewangeliści piszą, że, to pisze Marek i Łukasz, że wracając z pola właśnie przechodził. Może przemykał się mimo pochodu, nie życząc sobie zetknięcia z żołnierzami i całym tym tłumem. Albo wmieszał się w tłum gapiów, a jeżeli tak, to musiał wtedy gorzko przeklinać swoją ciekawość. Bo jak czytamy w Ewangelii, przymusili Szymona z Cyreny, ojca Aleksandra i Rufusa, żeby niósł jego krzyż. Że to był akt przymusu, podkreślają zgodnie ewangeliści. Mimo niechęci i oporu musiał Szymon ulec rozkazowi, gdyż za wzbranianie się przed taką posługą karali Rzymianie ciężką chłostą. Wynika też ze słów Ewangelii, że Szymon odtąd sam dźwigał cały ciężar. Jezus natomiast szedł już nieobciążony. Nie wiemy, ile ta wymuszona przysługa przyniosła korzyści samemu Szymonowi. Pisarz Giorgio Papini w swej wizji pod tytułem Świadkowie męki w ciekawy sposób przedstawia dalsze losy Szymona. Począwszy od najbliższych godzin po zetknięciu się z Jezusem i Jego krzyżem, spotyka go seria nieprzerwana powodzeń i szczęśliwych zdarzeń. Szymon, który nie interesował się postacią Jezusa, nie umie odnieść swych powodzeń do pamiętnej przygody na drodze krzyżowej. Owszem, wstydzi się nawet owej pomocy. Bojaźliwie, nieufnie wypiera się udziału w tym zdarzeniu. Natomiast wiele lat później, gdy chrześcijanie już wzrastają w liczbę i znaczenie, Szymon przechwala się, wyolbrzymia swoją rolę pomocnika Chrystusowego.
Gdy wybucha prześladowanie chrześcijan, Szymon jako jeden z pierwszych zostaje zawieszony na krzyżu i zapalony jako pochodnia mająca oświetlić ogrody Nerona. Dwaj jego synowie, a przynajmniej jeden wraz z matką, zostali prawdopodobnie ochrzczeni i znaleźli się w Rzymie. Święty Paweł w liście do Rzymian przekazuje pozdrowienia dla Rufusa, wybranego w Panu, i jego matki. Bracia i siostry, Jezus na swojej drodze nie pogardził pomocą Cyrenejczyka. I w dalszym ciągu przez wieki jawić się przed nami jako doznający naszej pomocy. I ciekawa rzecz, mimo iż Szymon, począwszy od piątej stacji, niósł krzyż za Jezusem, to na obrazach drogi krzyżowej Jezus, wbrew świadectwu Ewangelii, nadal sam dźwiga krzyż, choć nie jest to tak do końca zgodne z prawdą historyczną. Przedstawiamy i oglądamy Chrystusa obarczonego krzyżem aż do szczytu Golgoty. Może jest tak, dlatego że my, ludzie mocni, chcemy wciąż oglądać mocnego Boga. Ale przecież ten mocny Bóg już od dość dawna malował przed nami obraz swojej słabości, kiedy mówił: byłem głodny, spragniony, nagi, chory, w więzieniu. I wciąż oczekuje pomocy człowieka. Co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. Utożsamia się nasz Bóg nie z mocnymi, bogatymi, władnymi, ale z ludźmi słabymi, wyzutymi z mienia i władzy. I nie za co innego, ale za pomoc Jemu wyświadczoną przyrzeka nam nagrodę. Weźcie w posiadanie królestwo przygotowane wam od założenia świata. Od założenia świata zamierzano nam ukazać taki właśnie obraz Boga. Głodnego, spragnionego, umęczonego, upadającego pod krzyżem. Od założenia świata w dziejach ludzkości, w dziejach zbawienia zaplanowany był krzyż i zaplanowana była nasza pomoc Chrystusowi pod tym krzyżem. Gdyż dzieło zbawienia dokonuje się nie inaczej jak przez krzyż.
I czynny udział w dziele zbawienia bierze każdy, kto przykłada rękę do krzyża, kto śpieszy z pomocą Chrystusowi na Jego krzyżowej drodze. A tę pomoc świadczymy przez czyny miłosierdzia. W codzienności, bracia i siostry, w niezliczonych sytuacjach spotykamy Chrystusa, uginającego się pod brzemieniem i oczekującego naszej przysługi. Nie są to sytuacje przypadkowe. Mógłby ktoś powiedzieć, patrząc na przygodę Szymona, przypadek. Dziwnym trafem ten człowiek tam się znalazł, że też właśnie w tym momencie musiał powracać z pracy, tamtędy przechodzić i przypadkiem go zmuszono. Ale to nie żołnierze wyrwali Szymona z tłumu gapiów. Nie oni przymusili go do dźwigania krzyża. Nie istnieje ślepy los, nie istnieje przypadek. Owszem, człowiek czyni swoje zgodnie z rozeznaniem czy bez niego, ale owoc, jakie wydają jego czyny i jego życie, ten nosi w sobie nasienie, treść jeszcze innego rzędu. Okazuje się, że to skazaniec Jezus Chrystus wyrywa Szymona z tłumu i obarcza go swoim krzyżem. Przymusił do niesienia ciężaru, którego Szymon ani się nie spodziewał, ani nie pragnął. Siostry i bracia, i tak bywa ze wszystkimi czynami miłosierdzia, do których nadarza się nam sposobność. To Bóg posyła nas na czyjąś drogę krzyżową, czy kogoś na naszą drogę. Zapamiętajmy te słowa. To Bóg posyła nas na czyjąś drogę krzyżową, wtedy, kiedy ktoś cierpi, ktoś jest samotny. To Ty jesteś tym przedłużeniem Boga, który ma człowiekowi pomóc, go wesprzeć. Także wtedy, kiedy cierpisz, kiedy niesiesz krzyż codzienności różnych spraw i spotykasz człowieka, który podnosi cię na duchu, wlewa nadzieję, to jest to, bracie i siostro, wysłannik Boga, który ma wlać w twoje serce nadzieję. To nie przypadek. To jest Jego ręka, która działa, która posyła dobrego człowieka, aby go wesprzeć i z nim być.
I niekiedy być może zadajemy sobie pytanie, czy nie odczuwamy wówczas przymusu, kiedy widzimy kogoś potrzebującego. A jednak, bracia i siostry, chrześcijanin musi się temu poddać, jeśli chce wypełnić Chrystusowe prawo. Jeden drugiego brzemiona noście i tak wypełnicie prawo Chrystusowe. Prawo Chrystusowe, jak to już przed chwilą powiedziano, to prawo miłosierdzia. Chrystus, objawiając nam Boga, objawił Go jako Ojca miłosierdzia. O takim Bogu cały czas mówił i takiego Boga ukazywał w swoim działaniu. Nie tylko mówi o miłosierdziu Bożym i tłumaczy je poprzez porównania i przypowieści, ale nade wszystko sam je wciela i uosabia. Poniekąd On sam jest miłosierdziem, pisał Jan Paweł II w encyklice Dives in Misericordia. Bracia i siostry, taką postawę miłosierdzia pragnie zaszczepić Bóg, Chrystus w naszych sercach. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Ojciec Święty we wspomnianej encyklice podkreśla, że współczesny świat nie ma upodobania w miłosierdziu, że chciałby zepchnąć tą ideę na margines życia, a tymczasem pojawiają się i narastają w świecie niesłychane zagrożenia. Ludziom się wydaje, że wystarcza sprawiedliwość, a tymczasem ustroje, które postawiły na sprawiedliwość, znalazły się w stanie nędzy materialnej i muszą korzystać z cudzego miłosierdzia. Świat niby wzgardził miłosierdziem, a z drugiej strony coraz większy zachwyt budzą postacie wielkich jałmużników, takich jak brat Albert czy matka Teresa z Kalkuty. A oto jej słowa, właśnie matki Teresy z Kalkuty. Największą chorobą naszych czasów nie jest trąd czy gruźlica, ale odczucie tego, że się jest niechcianym, porzuconym, zdradzonym, opuszczonym. Największym złem jest brak miłości i miłosierdzia.
Okrutna obojętność wobec bliźniego, który zostaje odrzucony wskutek wyzysku, nędzy, choroby, ludzkiej słabości. Czy jakikolwiek ustrój zdoła temu zapobiec? Opatrzność stawia nas wobec wielu takich niechcianych i zdradzonych ludzi. Siostry i bracia, czy zadajmy sobie takie pytanie, czy potrafimy w takich ludziach dopatrzyć się podobieństwa Chrystusa, idącego drogą krzyżową, upadającego pod krzyżem? Czy staram się w jakimś stopniu włączyć w ich brzemiona? Jeden drugiego brzemiona noście. Może jak Szymon w sam raz powracam zmęczony z pracy, chciałbym odpocząć, nie mam chęci ani usposobienia do brania na siebie w takiej chwili cudzych brzemion. A jeśli jest to brzemię Chrystusa, jeśli właśnie za to czeka mnie udział w Królestwie przygotowanym od założenia świata, może to być i akt przymusu. Niechby jednak jedynym dla mnie przymusem stał się przymus własnego, miłującego, ofiarnego serca.